Siema, do wygrania w tym odcinku jest taki skin. Jedyne co musisz zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać na końcu nick z Discorda, po czym wejść na stronę G cztery Skins, użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia tego kodu na mojego Discorda. Powodzenia! Siema, witam w nowym odcinku ze strony G cztery Skins, widzowie, kod. Oczywiście Szymonekk, jakby inaczej, plus mi procent każdego depozytu, do skrzynki na start. Strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a dzisiaj ostatnia skrzynka z nowych tutaj, które doszły, tak? Także zobaczymy, co nam da. Fajnie. sto pięćdziesiąt cztery otworzenia, dużo, czterysta osiemdziesiąt ogólnie, ale ho, oj, oj, oj. Musi nam dać. Nie jest to procentowa, dwadzieścia jeden. No, jest tutaj coś do dropnięcia. Także zobaczymy, jak to daje. Fajnie, dużo otworzeń, widzowie. Aha. Dwo, toż to jest dwa koła. Aha, cztery koła. Pierwsze otwarcie, rozumiesz? No i fajnie, dzięki. Jezu! Ło. Ty, podoba mi się ta skrzynka. Podoba mi się, chciałem powiedzieć. Ej, dobra, podoba mi się. Wow! Wow! No i wracamy do normalności, a i tak jest profit już solidny. E, widzowie, przypominam, w losowej minucie. No i nie mogę przypomnieć, bo fajnie daje. W losowej minucie, w losowym miejscu oczywiście kod na G cztery Skins, czy to na siano, czy to na expo, czy na e, procent do depozytu, więc warto oglądać, warto spoglądać. Warto, warto, oczywiście sub, like i dzwoneczek, napisz kreatywny komentarz, żeby wygrać skina ten, tego, którego widziałeś z początku. I fajnie, tak? Dobra, podkręcamy tysiąc dwieście taki kałak, X D. Walimy dwie. Idź, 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 kurde, no. Kurde. Mogło dać. Szkoda. StatTrak pięćset złotych? sześćset osiemdziesiąt jeden, wow. Dużo. Naprawdę dużo. Dużo, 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 dużo. Cyk. Mhm. Kolejne musi dać. O! Jakby takiego hola dało w odcinku. Wow, mocno, mocno by było. O, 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 o! Fajny, Handsmanik. Fajny, fajny, fajny. Trzy. Dawaj, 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 dawaj. To daj. Hop. Jaj, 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 jaj. No nie, dobra. No David w mojej pamięci na pewno zapadł, ale tu... Ja nie mogę, ile mi przeleciało. Ja jebie, czternaście kloka, ale byłby profit. Ja tak widzę, że mi się budżet trochę kurczy, więc chyba trzeba trochę przyspieszyć tempo. O, o. Mm. Tylko jeden gucik, słabo, jeszcze raz.
Nie no, pięć. dwa czterysta. Stój. Albo... No chyba profit mi się tak wydaje. Bo siedemset, proficik, dziękujemy. Stój! U! Ile to? O Jezu, auk! Oj, to chyba... No ale... O kurde. cztery dziewięćset, witam. To, to mi się podoba. Idź, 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 idź. Jest, jest, jest. Ho, ho! Ale siekiera, ale siekiera. Sześć, o jest, sześć i pół. Ale pitosu. Manna z nieba, widzowie. Dobra, jak zaczęło sypać. O Jezu, kałach. Aj, przelatuje. Dwa trzysta i tak nie ma tragedii, jeszcze raz. Dobra, póki daje, trzeba korzystać. Oj, nie dało. No i to jest właśnie ten etap, gdzie trzeba coś zmienić, dlatego fastmod. Cyk! O, o, oj, chyba fastmod z tą skrzynką się nie lubi. O Jezu. Jeszcze raz. Git, git. O jest. Fastmod chyba się nie lubi, nie lubi się chyba. Okej. Okej, na zero. No, na profit. Pięknie, trzy, proficik. tysiąc pięćset. Jeszcze raz. O jest. I wszystko co na proficie to już straciliśmy. Dwie. Orionik, fajny. Jeszcze raz. Nie no. I jeszcze raz. sześćset. Profit, jeszcze raz. Nie dało. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Fejdzik. No i defaultowo piękne, piękna naprawdę skrzynka. Idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu. No musi dać, no musi coś dać. dziesięć, cztery, prywatna, under. Normalna, czuję, że mi da z tej. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że się lubi. Standardowo strona się zbugowała. Nie wiem czemu tak jest, ale no. F pięć, dawać. Dobre boty. O matko. Wow, no defaultowo się popisało, a batla? Nie, no to jest underdog. A nie, to normalna, zajebiście, dobre. Oj. I po radości, nie? Jezu, ja myślałem, że to underdog. Oj, tu, oj, chociaż nie, bo te wajsy droższe. Chociaż, chociaż nie, bo chyba... O! Mamy to, mamy to, blisko jesteśmy, dwieście złotych około i... I doganiamy. No tutaj sześćset dla kolegi bota. O, tutaj sześćset. No fajnie skrzynka daje, ale... Kurde no. Ty, to tysiąc. To ten już ma więcej. Jest!
Mamy to, my mamy więcej, my mamy więcej, my mamy więcej. I mamy to chyba. Chyba. Ale mamy chyba. dwa osiemset, dziękuję, witam serdecznie, dziewięć koła, hello! No i takim pięknym akcentem wiedziałem, żeby nie dawać underdoga. Cudnym, cudnym. Oczywiście dziękuję za obejrzenie filmu, na kolejny zapraszam godzina osiemnasta, do następnego. Hej!